Strażnik poległ. Strażnik poległ.
Jedna ważna uwaga do przekazania tym, którzy kroczą tą ścieżką. Tego, co zrobił Taranis, nie zrobiono nigdy w żadnym z cykli słonecznych tego układu. Ahamkary wiodą samotne życie i same muszą się bronić. Kierowane instynktem, koniecznością. Jednak on ostatnim życzeniem wysłał nasz lęk na linie geomantyczne śniącego miasta. Poświęcił wszystko. Ahamkary nie kochają. Nie leży to w naszej naturze. Jednak Taranis kocha. A instynkt nie wpłynie na ten zimny, twardy fakt. Więc wplotę go tutaj, w gwiazdy.
Myślałam, że Riven zostawiła to dla ciebie, strażniku. Nie uszła mej uwadze więź, jaka między wami powstała. Bez względu na to, do kogo są te wiadomości, myślę, że w końcu odpuściła wiele rzeczy. Może powinnam zrobić to samo?